Witajcie moi kochani w pierwszym odcinku z serii Pyknijmy w ANNO Online. Witam się z wami DeeJayPallaside i rozpoczynamy naszą serię. Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Um, w grze, w którą postanowiłem sobie zagrać. Um, na dole macie bardzo fajnego reflinka, zapraszam do rejestracji, dużo to nie kosztuje. Um, Okej, okay, um, wszystko dla pieniędzy, jak to mawiają. No i tak, to jest ANNO Online. Jest to gra przeglądarkowa, więc nic nie musicie ściągać. Wystarczy, że sobie klikniecie w linkasa poniżej, zakładacie konto, pyk, lecicie z koksem i możecie sobie grać. A nie mam bladego pojęcia, o co chodzi w tej grze. Um, jest tu jakaś gierka. Um, no i cóż, um, okej. Mamy chapter pierwszy. Konstrukcję. Przypływa sobie statek. W porządku, okej. You have just... Dobra, nie będę czytał. Dobra, click on the ship next to your island. Okej. Wow, dostaliśmy nagrodę w postaci... Co to jest? Nie wiem, czegoś? Okej, a mamy zbudować jedną rezydencję. Okej, klikamy sobie... Hmm, czy to jest gra podobna do, moi drodzy... A czemu w tym miejscu? A, a co ja chcę sobie na przykład, nie wiem, tu mi się podoba, jest woda, ja bym chciał na przykład z okna sobie wypatrywać fajne foczki. E, <laughs> dobra, jest bez sensu. Okej, ustawimy w tym miejscu, gdzie chcą, żebyśmy ustawili. Okej. To jakiś koleś nam coś podpowiada. E, super, odbieramy nagrodę. I jeb, kolejny znowu coś tam dostaliśmy, nie wiadomo co to jest, ale dostaliśmy. Okej, mamy zbudować jeden mały e, stragan, czy jak to tam nazwać. O! Czy tym razem będę mógł decydować, gdzie on może się znajdować, czy już nie? Czy to będzie musiał... Konst- o, zablokowana konst- o. Dopiero tu? Serio? A... Ej, ta gra ma jakieś ograniczenia. No dobra, dajmy na to, że niech sobie będzie w tym miejscu. Okej, znowu odbieramy nagrodę. Super. Już trzy, trzy nagrody. Tak bardzo bogactwo. Wow. Okej, establish a road connection between pion... No okej, czyli mamy zbudować drogę.
Tak? Super, okej. Aż, aż dotąd. Wow. Wow, mogę zoomy robić. Wow. Wow, i tam są jakieś pamperki nawet, ej. Super, odbieramy nagro- nagrodę. Znowu pięć tam do naszego tego. Okej, kliknij na pioniera. No dobra, i co teraz mam zrobić? Dobra, show. Dobra, okej, i co teraz? Aha. Wow, za kliknięcie dostaję nagrodę. To jest świetne. Gra mojego życia. W życiu się tak dobrze nie bawiłem. Naprawdę, naprawdę. Dobra, co mamy? Teraz select the income. Dobra, okej. I co? I mam zwiększyć jej podatek, czy, czy co mam zrobić? Co, już? Już odbieram nagrodę? Czy, czy co? Nie wiem co. What the fuck? Um, what is inhabitat... Boże. No, nie wiem, co, co potrzebuje kobieta. No tutaj coś. Um, consumption food. Trochę się ograniczyłem. Ej, um, zgubiłem się. A, może to o to chodzi. O, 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 Żyżej tworzy tutorial. Świetnie. Lecimy dalej, lecimy tutaj. Bonus B G C, on w ogóle... Tak w ogóle Bonus miał się wycofać. Słyszeliście to chyba, nie? Że miał się wycofać... O, znowu coś dostaliśmy. Miał się wycofać z tej swojej pieprzonej um, kariery. A tam mam, nam, tam mam to zbudować. Okej, no to wybudujemy to, ten port tutaj. Miał się wycofać ze swojej kariery, co, czego nie zrobił. W ogóle dziwi mnie sam fakt, że on um, swoją sławę zawdzięcza jednemu utworowi. Praktycznie um, ma się też ludzi na YouTubie, a tak naprawdę dzięki tym wszystkim osobom Bonus zarobił siedemdziesiąt tysięcy złotych w ciągu tego roku. Tego! Co jest teraz? Kwiecień. Ej, hello! Wow, to jego roczny dochód, ja nie wiem. Jak on się rozliczy z podatku, to będzie fajnie. No, a żeby Żyżej mógł się rozliczyć z podatku, to zapraszam do rejestracji do ANNO Online. Dobra, co teraz mamy zrobić? Gdzie to jest? Aha, tutaj. I co? Mamy kliknąć co? Materiały, tak? Co mam zrobić, bo nie rozumiem.
Mm, nie do końca rozumiem, co mam teraz zrobić. Newport? Nie wiem. A, okej, dobra, tutaj miałem kliknąć. Great. Very well. Okej, a cztery, cztery te pionierskie rezydencje mam postawić. Nie wiem po co, ale no dobra, w porządku, jak chcą, to, to niech będzie. Dwa, trzy. A nie, ogólnie, żeby były cztery. Ale podkład muzyczny bardzo mi się podoba w tej grze. Jest taki klimatyczny i głos jest naprawdę przyjemny. To jest w ogóle jakaś mapa. Nie wiem, czegokolwiek. Fajnie, że są podpowiedzi. Okej, mamy dochody nasze, budowle i tak dalej. Wszystko jest jak na razie na plus, więc nie tracimy, więc daję okejkę, jest w porządku. Okej, znowu będziemy mieli coś wybudować. Świetnie. Cóż tym razem? Tartak. Okej, standardowo jak w każdej grze potrzebny będzie nam tartak, żeby pan Roman, który rąbie drewno, mógł sobie tam, wiecie, pobić troszkę. <clears throat> No dobra, niech sobie tłucze. Tłuczkiem, czy że... Pewnie teraz będziemy budowali tartak. Nie, drogę. Czekajcie. Teraz dokąd? Aha, dotąd, tak? W ten sposób? No jest droga. No jest zrobione połączenie. No, świetnie. Nie wiem, te dro- drogi... Wszystkie gry, które powstają, one są oparte na tej zasadzie, mm, która była oparta w The Settlers. Nie, w Settlersach ogólnie. Um, co to jest? Boże, nie chcę żadnego marketu. Po co mi ten market? E, co mam? Rubiny kupić? Nie chcę kupować. Czekajcie. O, rekomendowane. Pile of wood. Okej, um. No i co, zablokowało się? Nie. Aha, miałem wydać rubiny. Nie. Miałem wydać rubiny, żeby je zyskać? Coś tu nie trzyma się kupy, okej. Uh, click on the item in your inventory to use it. No i dobra, ale co? Z... Aha, sto czegoś tam dodane. Czyli dostajemy teraz praktycznie experience. O, tu mamy w ogóle level. Zobaczcie. Chapter pierwszy zakończony!
Wielkie brawa! Pokłony dla Żyżeja. Zakończył pierwszy chapter, świetnie. Okej, find the box with the lost coins. Okej, mamy drugi. Gdzie to jest? A tu jest. Znalazłem. Wow. pięć tysięcy monet. Ej, w ogóle za co mo- Bo co mogę kupować za monety? Poczekajcie. Wkurza mnie ta przeglądarka trochę, ale dobra. Wait. Bo teraz nie wiem, co mam znowu zrobić. Aha, ma... Trochę ta gra ma opóźnienia, bo wiecie, klikacie, nie? I zamiast pokazać te od razu te, te informacje, to, to za, za tym trzeba troszkę czekać. Dobra. Co teraz jest? Fish. A gdzie są fish? Fish, tu mamy fish. Fisherman. Dobra, i co teraz? Aha, tutaj mam kliknąć, tak? Wszystko, że minus dwa, walk. Eee, click OK to continue. No dobra, i co dalej? Praktycznie na razie ta gra opiera się na tym, że mamy instrukcję obsługi, jak grać i dostajemy milion... Yy, milion nagród. Taki sru po ekranie, ok. Place one goat farm. O, Goat Simulator. Pamiętacie Goat Simulator? Jak wrzucałem na kanał? Gdzie to by wybudować? Ja to lubię wszystko zawsze mieć gdzieś w, w okolicach, nie gdzieś daleko. Więc może gdzieś tutaj niech będzie. Okej, odbierzemy nagrodę. Super. Tak, rozpocznijmy. O co teraz chodzi? O, so, mamy kliknąć. A. No, no Boże, bo ja mam na, na razie jeszcze tryb budowania. Okej, aha, bo tutaj to musimy zasiać w ogóle. Dobra. W ogóle jak ta farma wygląda? No są tam jakieś takie niby kozy. Ale te kozy też tak z dupy wyglądają trochę. No ale dobra, w porządku. Okej, build one well. One well? Gdzie jest ten well? Warehouse. Żebym ja wiedział, gdzie to się w ogóle znajduje. No tam mamy wszystko poblokowane jak na razie. Jest well, super.
Um, no nawet duża jest ta studnia. Ale dobra, w porządku, niech będzie. Okay, one well. How's the total population of at least... O Jezus, pionierów muszę znowu zbudować chyba. Jakiś większy by mi się... O, dwa tysiące warehouse. Chociaż, no nie wiem, do czego to służy, ale dobra, niech sobie będzie. Właściwie co to daje? Okej, o, nieważne. Zbudujmy naszą populację. Czy to mogę jakoś upgrade'ować? Upgrade'uję. Jasne. Building upgrade. A, nie mogę. A co, a co tutaj G? <laughs> Haha, Houston, mamy problem. O. A, any road. Okej, um, już budujemy drogę w takim razie. Właśnie, bo ja te w sumie drogi powinienem pobudować do tego wszystkiego. Tylko nie wiem do czego, ale w sumie okej, niech sobie będzie. Nie wiem, czy to tak może być. Wszystko? By ci ludzie jakoś mogli sobie wyjść stąd, ej. Pocho- bo oni sobie pochodzą tam. I do, I do czego oni tam mają dojść, przepraszam? Halo. Do czego to ma być? No ja nie wiem, no dobra. Budujemy tu i stąd budujemy tu. Nie wiem, te, te drogi szerzej takie dziwne budujesz. Tam sobie tam chodzą, nie? Czy coś. Nakurwają węgorza. Może lubią. Nie wiem, nie wiem, nie wnikam, nie wnikam. dwadzieścia osób, co to mało jest, to mało jest. Nie wiem, czy tutaj jeszcze coś wybudować. No resistance, there's no connection to marketplace? Boże święty, przecież macie te drogi dookoła jej. Co to dookoła chaty muszą być drogi? Naprawdę? No i co, i oni tak sobie będą... Oh my gosh! Jak to wszystko dziwnie wygląda. Ta gra jest naprawdę dziwna. Żeby to rozgryźć, potrzeba czasu. Czasu, który wy macie, a ja nie, niekoniecznie. Dlatego chętnie skorzystam z waszych podpowiedzi.
Także jeżeli będziecie łaskawi, to zarejestrujcie się z reflinka do tej gry. Um, następnie poznajcie ją troszkę i podpowiedzcie DeeJayowi what the kurwa fuck. Bo ja naprawdę nie mam bladego pojęcia. A tymczasem, moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję. Zapraszam was do rejestracji, jak zwykle. Um, komentowania, subskrybowania. Distribution House? Wow, co to jest? A, na mojego Facebooka, facebook kropka com slash DeeJayPallaside and thumbs up. No i komentował DeeJay. Także dziękuję wam bardzo serdecznie. Ojeju. Trzymajcie się ciepło, cześć. No i pa pa.